Cześć moi drodzy, witam się z wami na moim kanale i dzisiaj zrobimy sobie TBR na październik. Generalnie jestem bardzo podekscytowana, ponieważ ciekawi mnie to, ile książek do przeczytania uda mi się zrealizować w tym miesiącu. Z wrześniowego TBR udało mi się przeczytać tylko jedną i jest to Rdza Jakuba Małeckiego, która swoją drogą bardzo mi się podobała. Natomiast to tak jak mówię, ja generalnie bardziej lubię nagrywać te filmy niż czytać z niego książki. Więc no może bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy, ponieważ mam tutaj dosyć fajne pozycje, które mogą Wam się również spodobać, więc bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. I najpierw zaczniemy trochę trudną lekturą, ponieważ to jest rosyjski klasyk, czyli Zbrodnia i kara Dostojewskiego. Ja ją znalazłam w tym przepięknym wydaniu i usiłowałam ją znaleźć przez bardzo długi czas, bo około 4 miesięcy. No i w pewnym momencie weszłam na Google chyba, żeby wpisać po prostu i zobaczyć, czy może jakimś tam trafem ta książka się znajdzie. Patrzę, jest dostępna i to był prawdopodobnie antykwariat jakiś. I ja mówię, dobra, jakby za dwie dychy to biorę. Jakby wysyłka kosztowała tyle samo co książka, ale nieważne, ważne jest to, że tę książkę mam. Ona jest przecudownie wydana. Następnie będę czytać mój nowy nabytek, czyli dwie książki z serii Angielski Ogród, które są bardzo ciężko dostępne. Ja je znalazłam na Allegro, dużo przepłaciłam, ale jakby o finansach nie rozmawiajmy, bo normalnie mój portfel, ja nie wiem, on się załamie totalnie. Tak czy inaczej, mamy tutaj jedną powieść od sióstr Bronte, czyli Dziwne losy Jane Eyre. To jest książka, która klimatem właśnie stoi takim jesiennym, więc pomyślałam, że no fajnie by było ją przeczytać po prostu w tym październiku, tym bardziej, że ja jestem ogromnie ciekawa. Jakby te klasyki bardzo chodzą za mną, tak samo Wichrowe Wzgórze, które będę na dniach zamawiać i właśnie w tym wydaniu, w twardej oprawie z obwolutą, no i będę czytać. No i później z tej samej serii mam książkę Jane Austen, czyli rozważną i romantyczną. One pod obwolutami, ja Wam pokażę, żebyście zazdrościli, ale one są tak cudowne. No spójrzcie na to, czy one nie są przepiękne? Jakby jednogłośnie powiem za Was, tak, są cudowne. Są cudowne, ja sama sobie zazdroszczę, że je mam, ale no wiem, że będzie problem, żeby uzupełnić całą kolekcję. Już mam dwie zarezerwowane generalnie i to jest właśnie Wichrowe Wzgórze. Wichrowe Wzgórza to są właśnie Wichrowe Wzgórza oraz od Elizabeth. Teraz nie pamiętam, pani coś tam? Nie, nie pamiętam tytułu. Jak coś, to wam wstawię po prostu tutaj przebitkę. Następnie powieść od wydawnictwa Vesper, którą dostałam w ramach współpracy. I to jest powieść Jakuba Bielawskiego. I teraz nie jestem pewna, czy to czasem nie jest debiut, czyli Dunkel. Książka, która zainteresowała mnie, ponieważ możecie zauważyć, że ona jest dosyć podobna okładką do Biegunów Olgi Tokarczuk.
Tak więc no, zobaczymy. Opisu nie znam, wiem tyle, że tu jest jakiś gostek, który ma na imię Dunkel i to wszystko. Warto pochwalić również wydawnictwo za wydanie tej książki, no bo jest przepiękne, ale jakby umówmy się od razu na wstępie, że wydawnictwo Vesper w piękne wydania, no to wiecie, oni robią dobrą, naprawdę bardzo dobrą robotę. I później pozycja, która również bardzo długo już za mną chodzi, od czasu, kiedy oglądałam film Wrednej Marudy, o tym, że prawdopodobnie dwory zostały trochę skopiowane od pewnej autorki i to jest pierwszy tom z serii o czarnych kamieniach, trylogia Czarnych Kamieni Anny Bishop. Nie wiem teraz, czy ja dobrze wymawiam jej nazwisko. I co ja będę się tu rozgadywać? Jeżeli czytaliście Dwory, to wiecie mniej więcej, czego możecie się spodziewać. Moja koleżanka już tę książkę przeczytała i faktycznie bardzo dużo wątków jest podobnych w Dworach do właśnie tej książki, czyli widać, że Maas no lekko się wzorowała właśnie na tej autorce. I dwie ostatnie książki, które również mam w planach na TBR, mój październikowy, czyli Tajemna historia od Donny Tratt. No i tutaj jakby ja się przyznaję, że ta książka była wow, 3 miesiące temu w moim TBR-ze, ja jej wciąż nie przeczytałam, aczkolwiek teraz mamy jesień, czyli taki typowy klimat dla różnych kryminałów. To jest klasyk generalnie z tego gatunku, tak więc pomyślałam, że dobra, to jest czas właśnie na tajemną historię i nie wiem, czy czasem na dniach jej nie zacznę czytać, ponieważ ona bardzo mnie interesuje swoją fabułą. No i to jest opowieść o jakby studentach chyba, że oni sobie, wiecie, chodzą na uniwerek, ale popełnili prawdopodobnie zbrodnię, czy ta zbrodnia zostanie popełniona i oni są w tym wszystkim jakby zamieszani. Tyle wiem i więcej jakby ja w opisy nie wchodzę i wy to już dobrze wiecie, bo nie chcę, po prostu wolę mieć jakiś tam element zaskoczenia. I kolejną książką, którą mam w planach i to jest po prostu pozycja, która jakby rozsadza mnie od środka, czyli powieść pana Grzędowicza Pan Lodowego Ogrodu. Powiem wam szczerze, że ta okładka przyciągnęła najpierw właśnie moje oko i po drugie kiedyś wstawiłam post na Facebooka, że chciałabym, aby ludzie po prostu mi napisali, czym warto się zainteresować z gatunków fantastyki, kładąc nacisk tak stricte na fantasy i trochę science fiction. No i właśnie tam jeden pan się wypowiadał, który widać, że tę wiedzę miał, że Pan Lodowego Ogrodu bardzo, bardzo jakby fajnie by było, abym to przeczytała. I później była, ja teraz nie pamiętam, taka też duża książka, ja ją generalnie zamówiłam, Zresztą pokażę Wam zaraz. No i sami widzicie, że ta książka jest ogromna, ma białe strony, co jest no takim troszkę minusem. Natomiast no, jakby nie widzę, wiecie, żadnych przeciwwskazań. Ta książka jest bardzo ciężka, ponieważ tutaj jest osadzona cała trylogia, czyli Czarna Kampania, Cień w ukryciu oraz Biała Róża. Powiem Wam szczerze, że okładka jakoś super nie zachęca, natomiast opis już trochę tak tutaj przeczytałam, bo no mówię, dobra, jakiś człowiek poleca właśnie mi książki, więc fajnie by było, abym jednak przeczytała opis, bo to fantastyka. Bardzo mnie zainteresował i wydaje mi się, że w sumie ona też by była dobra na jesienne klimaty. I jeżeli już jesteśmy przy tym, to przy okazji pokażę Wam właśnie Pana Lodowego Ogrodu. To jest dosyć drobna książka, wyszła nakładem wydawnictwa Fabryka Słów, co dla mnie jest dziwne, że oni wydali takich małych gabarytów książkę, bo ona naprawdę jest mała. No i fajnie byłoby wspomnieć o ilustracjach, które się tu również pojawiają, ponieważ są bardzo ładne. No i generalnie książka bardzo fajnie wydana, będę się za nią niedługo brała, bo mamy właśnie, tak jak mówię, taki klimacik jesieni, więc kakao, koc, to jest super, super czas na czytelnika, jakby umówmy się, wszyscy tutaj zgodnie jesteśmy, tak mi się wydaje. Herbata, koc, naprawdę picobello. To by było na tyle, jeżeli chodzi o październik i o ten film. Także ja się z Wami żegnam i zaraz będę nagrywała ogromny book haul, więc jakby życzcie mi powodzenia, bo już mnie normalnie telepie, jak sobie pomyślę, że 80 książek będę musiała jakby tu pokazać. No i prawdopodobnie ten book haul zobaczycie dopiero później, bo TBR wleci pierwszy, także ja się z Wami żegnam, życzę Wam cudownego dnia, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku.